Siemano.
Cześć.
Słuchaj, chciałbyś się napić jabola?
Tak? Chyba że razem.
I słucham?
Chyba że razem.
Nie, bo ja z siłowni, ja nie mogę pić. Ale mam nieotwartego. Chciałbyś?
No.
Spoko. To jest, proszę ciebie, nowa firma. Jabolizer SA. Wprowadzamy do obrotu. O, proszę ciebie, tu generał. Trzymaj.
Tego nie widziałem.
No, zobacz, elegancko tutaj wszystko full wypas, nie? Nie widziałeś jeszcze, nie?
No, gdzie to sprzedają?
Firma Jabolizer, Polo Market.
No.
No, także...
Jakbym miał za co, to bym kupił.
Śmiało, trzymaj. Na zdrowie.
A gdzie to, gdzie można to?
W Polo Markecie 7 zł.
Ach, tu, w tym.
Niedaleko, no.
Tu jest?
Jest, oczywiście.
Tam nie wiedziałem, że tam jest.
Jest, na pewno. No wiem, bo my tam mamy kontrakt z nimi, nie? Na dystrybucję.
<laughs> No, z tego co wiem, to są tylko te...
No serio. Dionizos.
Nie, tu gdzieś, tam gdzieś, tam.
Koło Biedry.
Nie, no taki jeden tam kupił jakieś amarenę czy tam coś, kurwa.
No, amarena to tam... To jest lepsze. Musisz zobaczyć, bo jestem ciekaw opinii.
<laughs> No. Wiśnia, no. To na pewno już z wyglądu widać, wygląda lepsze jak tamto.
No. Lepsza butelka, bo się nie stłucze, nie? Co sądzisz?
No jak na takie coś, kurwa, to i tą cenę to jest na pewno lepsze od tamtego.
Jest. Jest jakość, nie? No. Także polecam. 7 zł. 0,9. Woltaż 13. Same plusy.
No, no. Jak będę miał 7 zł, to od razu tam, a tam oddam butelki, to... A do której jest otwarte?
22.
To zdążę dzisiaj jeszcze.
Normalnie. No.
<laughs> No.
Ty słuchaj, a sprawę mam.
No.
No. Ty wiesz, po jakiemu to jest? Bo ja chciałbym to przeczytać, ale nie wiem. Umiesz czytać? Po ślepemu?
Znaczy co?
Tutaj tym językiem dla ślepych.
No winda, a to jest...
Ale nie, tutaj tym, zobacz. Co tam jest napisane.
To jest jakiś kod na chyba na telefon, kurwa.
No właśnie. A, nieważne.
To nie jest do przeczytania, kurwa.
No właśnie, widziałem, nie wiem, po co tutaj to wstawili, tylko kasę zmarnowali, nie?
No właśnie.
No.
A, tu jesteś, a to jest po kodowemu jakiegoś.
Mhm. To jest enigmę trzeba znać, nie? Żeby to odszyfrować.
<laughs>
Dobra. Siemano, smacznego.
No dzięki to. Jeszcze znowu.